Mi zawsze w Gwiezdnych Wojnach brakowało gry w stylu World of Warships, ale ze statkami ze Star Wars.
If the Separatists reach the center span before you do, the city will be lost.
No, no takiej typowej World of Warships, no to nie ma, no faktycznie.
Moving to cover.
Takie strategie typu Empire at War, nie? To wizualnie można sobie przybliżyć, to to jakoś wygląda. Gdzie on biegnie? Dobra. Puściliśmy go, przynajmniej nikt nas nie atakuje.
Pay attention to the mine's trigger radius in your visor.
Ale no, dużo typów gier w Star Warsach jeszcze nie ma.
Disarming trap. No distractions now, okay?
Ale kto wie, odkąd powstało te Lucasfilm Games, znaczy powstało, no zmieniło się z Lucasfilm Arts i teraz oni mają już pełną władzę nad sw- swoim I P, jeżeli chodzi o wydawanie gier.
Step on it, Delta. Need to hold that span or it's gonna be a nightmare for the infantry.
No to być może teraz Lucasfilm pociśnie w wiele różnych, wiele różnych typów gier. Bo jest już dużo gier zapowiedzianych, które ma wyjść, nie? Na czele właśnie z Outlaw, z Eclipse, z grami od Respawn, gdzie Respawn ma nie tylko stworzyć kole- ostatnią część Jedi z serii Jedi, czyli Jedi Fallen Order, Jedi Survivor i tą trzecią część, tylko ma też stworzyć F P S-a jakiegoś i ma stworzyć strategię. Więc Respawnowi naprawdę dużo zaufania się daje. A co tam na górze jest? Żeby tworzyli cały czas te gierki Star Wars. Więc myślę, że kiedyś powstanie dużo ich. Dobra, to jest checkpoint. Stań sobie tu już.
Let's use this clear line of fire.
Ja bym chciał
Target practice.
zobaczyć, co tu jeszcze jest.
Excellent kill.
To jest amunicja, kusza. To jest zamiast tego.
Reloading.
Wolę strzelbę chyba. Rzucają granatami.
Mercs here!
Też Geonozjanie, nacjonaliści z Jabiim, kosniańscy komandosi czy kanoniczni wojownicy z Umbary pokazują, że klony nie potrafią walczyć z takimi przeciwnikami. Znaczy, nie tyle co potrafią, co na pewno dają mi większe, większe wyzwanie. O, nie blokuj mnie! A wy wiecie, że za wami są ludzie, nie?
Slavers!
Znaczy Trandoszanie. O, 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 o.
Lizard down.
Boro covering Delta.
No kurde. To wygląda tak brutalnie, a tak fajnie. Sorry. Teraz to ja strzeliłem swojego.
Reloading.
Ała! Co mi jeszcze trzeba? A, tu jest. Mam już amunicję do karabinu. Nie to. Mam, dobra. Ja mam tą wyrzutnię rakiet, czy ją wymieniłem? A, strzelbę mam zamiast tego. Kurde ma.
Get yourself some Bacta, Commando.
Yes, sir.
To się...
Thank you, sir. Retrieving it, sir.
No, stań tu któryś.
Feeling much better now.
Nie mogę. Mały piksel, kurde, no.
Let's take them down from here, Delta.
Let me show you real marksmanship.
Wszyscy ulecz... A, ja się muszę uleczyć.
Io, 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 io.
No problem.
Dusted that one.
Pięknie. Nawalać dalej. Ładna okolica w ogóle.
Flavor!
O. Takie miasto Łukich, można powiedzieć.
Delta, begin door breach.
Absolutely, sir.
Chciałem powiedzieć, że z dystansu do strzelby, ale ja w sumie nie byłem lepszy.
Let's do it.
Setting detonator. Clear. Grenade thrown!
Uuu.
Clean breach. Let's go.
Ja się, ja się z... O, poleciał. Ja się zastanawiałem, gdzie jest Sev. On nas bronił, kurde, ja nie zauważyłem, że za nami są ci.
Textbook takedown, sir.
Umieraj. W głowę wkręciło w ramię moje. Mm. <laughs> To zabójstwo nożem to jest absurdalne. I nie wygląda tak epicko, jak oni ich zabijają.
Moving to cover.
Nie, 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 nie. Co ja mam? Trzeba. Aby znowu gdzieś...
Delta squad forming up.
Forming up.
Gdzie wy tam lecicie? Ja idę pierwszy. Dobra, amunicja. Dobra. Nie ma tak łatwo ze mną. Nic nie widzę.
Now I'm ready. Enemy tag.
Oślepił mnie swoją krwią. Rambo. Dobra. Zasadzka nieudana. Leczenie, jeden z was.
Could use some Bacta, Delta.
Acknowledged. Retrieving backup.
Ulecz się, fixer. Ja się napiję swoją baktą w bidonie.
Healed.
Co drzwi otwierasz, ty? Tu może snajpą się pobawimy?
Let's form up.
Nie to.
Way to take one down, Delta Lead. Killed that one.
Wolałem patrzeć na tą eliminację zamiast na gościa, który we mnie strzela. Uj. Daleko to nie poleciał. On na Kamino nie trafił. W ogóle podoba mi się, jak on składa, jak jest snajperka, to jest to samo, co ten karabin, po prostu rozkłada inne rzeczy i wkłada. Jest cały czas ta sama broń. Słyszę te ciężkie kroki i aż się boję. Ja wiem, że pewnie zaraz... A za nami ktoś jest.
Powering up.
Ja wiem, że pewnie zaraz ten... Wypowiem to i to się stanie rzeczywistością, ale brak... Nie było tutaj Magna Guardów dawno. I tu otwieram drzwi Magna Guardy. Jaka kolejka! Na co panowie czekacie?
Got a Trandoshan.
Żeby nikt dwa razy granatem w łeb nie dostał.
Incoming!
Zniknął! Noż do...
No. Ja pierdzielę. No, odblokowali się. Kolejka czekała na pierdziel. O, pięknie. Jest jakaś amunicja albo coś? Mi się przydał. Nie ma. Zbierasz może rzeczy od Hasbro? Ja mam chrapkę na Darksabera, może na święta sobie kupię. Nie, nie zbieram kolekcjonerskich takich rzeczy. Być może kiedyś zacznę, ale wiem, o jakim Darksaberze mówisz. No, też mam na niego ochotę, ale jednak to jest taki duży wydatek, że mam inne rzeczy do, do wydawania kasy.
Deltas, this is your objective. If we can stop the Separatists here, we can hold Kachirho.
Ale nie.
You'll need to place a charge on the center joint of the span. And squad, advise you evacuate the span before activating
Myślę, że z takich... Myślę, że z takich kolekcjonerskich rzeczy to prędzej co bym zbierał, to zestawy Lego jakieś.
that charge.
Ale no, taki mieczyk świetlny Darksabera bym przytulił. To <laughs> bardzo, bardzo chętnie bym przytulił. Jeszcze trochę i się pokażę z dziesięciu Magnagardów. To karabin, bo snajperką to im raczej dużo nie zrobię. To jest miejsce na Magnagardy, kurde, taki otwarty teren.
Found droid must be getting closer to the heart of this.
Dobra, na razie droidy same. O, idzie duży. No zaznacz go.
Eliminate target. Ah!
O ja pierdzielę.
Look alive!
S B T S.
Nice shot from the point.
To się, możesz tu wejść, wejdź tam.
Give us some sniping, Commando.
Moving to your mark.
O, ten granat w nich rzucił bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Życia nie mam.
Droid deactivated.
Ja się nauczyłem po ostatnim... O, dobra. Ja się nauczyłem po ostatnim, żeby nie stać przed nimi, bo znowu dostanę od nich strzała.
Heavy droid resistance.
A pamiętam, że na tych odcinkach już naliczyłem trochę tych friendly fire'ów od nich.
Nothing we can't handle.
Dobra, nawalajcie sobie ładnie. Jeszcze w przyszłym roku wychodzi hełm Rexa z Ahsoki. No, jak w Empiku ostatnio byłem, to widziałem dużo jakichś takich właśnie kolekcjonerskich kur.
We'll beat them, Delta Squad.
Ja pierdzielę.
Concentrate fire on turret.
Uuu.
Take out that droid.
Returning in a moment.
Ty, to strzela przez...
Eliminate target.
Więc w Empiku widziałem Darksaber, widziałem hełmy od yy, tej, od Mandalorianina i od Bo-Katan.
We got a Delta down.
Gdzie ty tam podchodzisz w ogóle? Fixer, what the hell?
Turret Deltas.
Dobra, chyba sam muszę użyć tego. Fixer, jaki odważny w ogóle, ty.
Hit confirmed.
Let's move on. Give us some turret cover, Delta.
Federation property spotted.
No kurde, ja go tam wysłałem, a... Tam są dispensery.
Chyba padniemy, tak.
three eight, can you hear me?
Naj.
I'm reading low vital signs from your squad.
Pierwsza śmierć na dzisiaj. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś daleki save. Okej, tutaj. Ta gra wygląda jak jakiś spin-off Dead Space'a. <laughs> A powiem ci, że nigdy w Dead Space'a nie grałem, ale no. Wygląda...
Give us some sniping, Commander.
A, wygląda podobnie, to mniej więcej w tych samych czasach chyba wyszły, nie?
Closer to the heart of the Sith forces.
Quality shooting, Delta three eight.
Nawalać. Ja was już nigdzie nie wysyłam. Trzeba się tym, tymi działkami zająć z dystansu.
Another dead.
Okej. Tam jest dispenser.
four oh, covering vector.
Czy ja mo- mogę was gdzieś jeszcze ustawić?
six two, combat ready.
Delta, control that turret.
On it, sir.
Zapieprzaj szybko. Osłaniamy cię, zapieprzaj.
Moving on, sir. What's your status, three eight?
No i... Jak się nagle tam pojawił, jak go tam nie było.
Heavy droid with us. Nothing we can't handle.
That's a kill.
Need aid, now!
Nawalamy z dystansu na razie. Trzeba się pozbyć tych, co wchodzą do tego działka. Bo oni nas wtedy skosili.
I'm out. Reloading.
Chwilę mnie nie było i widzę, że trafiłem na najtrudniejszy <laughs> moment. Swój ulubiony. Super.
Super Battle Droid!
Lecę, osłaniajcie mnie.
Bombard them from there, Delta.
Yes, sir. Scorch in position.
No! Klęknij do cholery jasnej. Dobra, jeszcze żyję.
We need that turret, Commander.
Ktoś to przejmij szybko.
On it, sir.
No, jesteś już blisko. Przejmij to.
four oh, on the turret.
Gratuluję. I teraz ktoś szybko to rozwalić.
Abandon position, Delta.
Never.
Ja wiem, że za fixerem jest jeszcze <laughs> jedni, ale on sobie z nimi poradzi.
Demo.
Squad leader, good shot.
Keep 'em coming.
Rozwalcie to szybko.
Cancel maneuver, Delta. Break out the heavy weapons, Delta.
Time to use a real weapon.
Się nie odwracaj do nich plecami.
Target area in view.
Hold it together,
Czemu on zszedł z tego? No nie wierzę.
Seven's out.
Cancel maneuver, Delta.
O Jezu.
Discontinue demo, Delta.
Incoming!
No to chyba przegrana znowu.
Set up there, Delta.
Kurde, przydałoby mi się tutaj ten wyrzutnia rakiet.
Cancel maneuver,
You grapple the enemy
Dobra.
into submission, sir.
Load game, bo to już i tak jest przegrana.
Ja wolę o wiele bardziej legendarne. Jeszcze trudniejsze jest po tym etapie. To, to mnie, kurde, motywujecie.
Assume snipe position, Delta.
Moving to your mark.
Z I G mam handlać.
That's a kill.
Nie, nie wykorzystuję snajperki teraz.
Ready and raring, sir.
Enemy neutralized. Get ready, Delta. Nice one, leader man.
Eliminate target.
Bo ja chyba będę musiał sam podejść do tych dispenserów, żeby je rozwalić. Dobra, rozwalcie rzecz tego. Polskiej swej. Bo ja nie chcę aż tyle amunicji tracić na tym. Kurde, strzelić raz, a, raz a dobrze. To mi się chyba kusza bardziej przyda.
What's your status, three eight?
No, żeś się ruszył bez zgody na mojej.
Center joint the system. Nothing we can't handle.
Nie trafiłem naprawdę.
You were dead.
Wejdzie ktoś do działka czy nie? Nie? Dobra.
Set up there, Delta.
Stopniowo was ustawiać. No teraz się nagle ktoś pojawił w tym działku. No. Jak tam rzucił idealnie, ty. Ja pierdzielę.
Squad member incapacitated.
Jezu.
Someone take out that blasted turret.
Watch that blaster fire.
Busted another boss.
Jak się tam przekraść, kurde?
Here's some help, six two. I'll be back.
Tak, żeby to miało sens. Bo Sev tu musi zostać. On bardzo dobrze tutaj snajpi.
I could do this all day.
Przez dziewięćdziesiąt czasu fikołki w powietrzu robią I G, no. Tak ich zapamiętałem.
Mission kill, Commando.
Wstawaj.
Enemy droid down.
Bombard them from there, Delta.
On my way.
Dobra, Sev tam został. Ja bym się tam... Ja bym się tam musiał przekraść. Tylko kurde jak? Ja tu cały czas wychodzą. Ło!
Detonator live!
Czy mogę gdzieś tu jeszcze kogoś ustawić? O, teraz była... Kurde, teraz dobre okno było, jak ich ogłuszyli.
Behind you.
Muszę się uleczyć.
Need a reload here.
Dobrze, że wprowadzili B trójki. No nie powiedziałbym.
Hold it together, Deltas.
No nie, no nie da się tu przekraść w jakikolwiek sposób. Tu nie ma miejsc, żeby się przekraść. Słabe to trochę. Hmm. A, dobrze, że nie wprowadzili. Dobra. Ktoś by naprawdę to działko musiał przejąć.
Stop limping around and get some backup, soldier.
Got it, sir.
Zobaczmy, co ta kusza porobi.
I'm good to go, Delta. Someone off, Delta. Nice shot. Giving help to six two. I'll be back.
Tylko chcesz wskrzesić teraz? Czy mogę go z dystansu wskrzesić?
Commence revivification.
A, kurde, wydałem rozkaz. Niedobrze. Ale rzuciłem ten granat.
No! Initiate radical restructuring.
Nie, ja to chciałem zrobić. Nie mogę tego robić. God damn it.
Scorch priming charge.
To się wbiłem.
Can I have some cover here?
Naprawdę chciałbym ci go zapewnić, ale nie mam jak.
We'll beat them, Delta Squad.
No. To się wpakowałem.
Let's rearrange some items.
Kurde, ja ich wysyłam cały czas na śmierć teraz.
Explosives.
Więcej granatów. A, zapomniałem, że mam granatnik, faktycznie.
Registering noise.
Którym nie trafiam. Totalnie zapomniałem, że mam granatnik. Tylko że to raczej będę musiał od nowa zrobić znowu.
Registering noise.
Wstawaj!
Targets encountered.
Oh. Commence demolitions maneuver, Delta.
I'm on it. Ready to boss. Red, red, green, or red, green, red.
I po granatniku. Mogę do tego wejść?
Let's move on.
Nie. Tylko że jestem źle ustawiony.
Get clear!
So much for stealth.
Ej, jedno rozwaliłem.
Powering up. Six two's down.
Dobra, stał jak idiota, to zginął, no.
This thing can do.
Nawalaj tych, bo z tych się już nie pojawią nowi. Sev! Bo mi padniesz zaraz. A tego ci nie wybaczę. No mi padnie teraz.
Got that mech.
Nawalaj. Teraz mnie chroń, ja ich podniosę.
Perfect shot, Commando.
O pierdziele.
Sure, just use me to draw fire. See if I...
No właśnie, zapomniałem totalnie, że mam granatnik.
Initiate radical restructuring, Commando.
Totalnie o tym zapomniałem.
Scorch priming charge. Can I have some cover here?
No problem.
Dobra, chyba się uda. O kurde.
Red, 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 green, red.
O fuck.
Battery up. Explosives prime, sir.
Take cover, Deltas.
Good one, sir. So much for stealth.
O. Ja pierdzielę. Dobra, rozwalcie jeszcze tego i
Get a demo charge ready. Let's see if we can bring this thing down. You, Bacta, now.
I thought you'd never ask, sir.
leczyć się.
Retrieving it, sir.
Wszyscy.
Ammunition exhausted. Retrieving Bacta.
Oh. O panie.
Feeling better now.
I'm healed.
Czyli teraz Magna Guardy do mnie czekają, tak? Dobrze. Gdzie mam iść?
Taking cover.
Let's rearrange some architecture, Deltas.
Scorch priming charge.
O. Dobra. Jeżeli to było najtrudniejsze, to nawet to przeszedłem.
Red, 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 green, red, green, red.
Nie bawiłem się tak jak na ostatnim streamie z, tą, z tymi hangarami na aklamatorze.
It's hot, boss.
Go, go.
Fire in the hole.
So much for stealth.
Misfire! Misfire! Who packed that charge?
You're gonna have to find another way to bring down that bridge. You have any more ordnance?
Nothing with enough punch. Sorry, boss.
Never mind. There's a fuel line running along the underside of the bridge. A well-placed rocket might set it off.
Misfire.
Hold on while I locate the best firing position.
Okej.
Okay, Delta. Try that window to the upper right of the bulkhead door.
Co, gdzie? O.
Unlock that door, Delta.
Give me cover, Deltas.
Oh boy.
Hold up, squad. I'm getting a read on something big headed this way.
Dobra, czyli teraz Magna Gardy, tak?
Hope it's not a spider droid.
Będą zaraz.
Canceling order.
When do I get to kill
Droids incoming!
No!
Incoming! Take up anti-armor position, Delta.
Expecting company.
Give us some turret cover, Delta.
Mogłem już ich ustawić, kurde, wcześniej.
Six two manning turret.
Ale nie wiedziałem, że będzie tu Spider Droid. Dobra, on się na mnie skupił. Nawalć w niego. To trzęsienie ekranu i to trzęsie tym karabinem to jest, kurde, boska rzecz.
Now I'm
Bardzo mi się podoba taki szczegół.
Eliminate target.
Nawalać.
Delta, anti-armor there.
Just stay clear of my fire, Deltas.
To się przekradł.
Good to go, sir. Weapon ready.
Oj.
Jeszcze trochę.
Successful hit.
Moving on, sir.
Pięknie. Nie idźcie dalej, tylko się leczcie najpierw.
On my way, squad leader.
Retrieving bacta, sir.
Droids ahead.
Ohoho!
Whoever left his bacta dispenser here should get a medal.
Co jest? Nie mogę ich wyznaczyć teraz.
Boro, reloading.
Eee, nie mogę już ich tam obsadzać. Nie ma granatów. Tak, stójcie!
Good take, lead.
O.
Got that bullhead.
Dobra. Stójcie, kurde, i czekajcie, aż was ostrzelają. To, to jest dobra taktyka. Idealna na Delta Squad. Kurde, ich mać.
There should be a rocket launcher in that area. See if you can find it.
Rocket Launcher.
Now I'm ready.
Ja was wysłałem, żebyście się uleczyli, a sam się nie uleczyłem. To, to jest dobry dowódca. Zawsze myśli o innych, ale nie o sobie. Zostało tu coś bakty jeszcze. Pięknie, dobra. No, Fixer to niech se ma to średnie życie na razie. Nie ma co go leczyć w tym momencie. Wszyscy czekają, aż podejdę, no. Uwaga! Strzelą! Piękne, widowiskowe wybuchy. Co dalej? O, dobra.
six two taking position.
Było to.
All right, squad. Now that we've blown the center span and stopped the forward progress of the Separatists, we need to finish the job.
Wszystko nagle teraz zniknęło. Dym się pali w powietrzu.
We'll likely encounter heavy resistance since the Separatists have had time to occupy this area of the bridge. Advance forward to the hangar and keep an eye out for pockets of Wookiee resistance. They'll need your help.
Trouble ahead, Commando.
Trandoszanami akurat mi się najprzyjemniej walczy, oni nie są jacyś trudni do pokonania.
Nice clean hit, sir.
Hostiles eliminated.
Więc wolę walczyć z Trandoszanami cały czas.
Flight is easy. Landing is over. Clankers ahead.
Clankers. Co mnie bijesz?
Droid scrapped.
Kurde. Się nie będę pieścił, kurde, strzelając do nich, będę ich walił kolbą.
It's quiet.
Pick that sequencer up. Watch your back.
Jak nic, coś tu na nas wyskoczy zaraz.
Almost time.
No. O kurde, jeżeli to ja go zestrzeliłem, to niezła czelność. O, dobra, tego nie.
Lay a trap, Commando.
Good idea, sir.
Take up snipe position, Commando.
Moving into position.
Uważaj!
Ready and willing, sir.
Delta six two is out.
Co się stało?
I'm helping Delta six two. I'll be back.
Kurde, wysłałem go do tej beczki i zginął.
Trando neutralized.
six two's getting assistance.
A.
Revive your squad mate, Delta.
Jak już cię wysłałem, to go podnieś. Dobra. Gdzie ja was mogę jeszcze ułożyć? Bo tutaj Sev nawala ładnie. Tam was mogę ułożyć.
three eight, your forward progress appears to be blocked. You'll have to look for an alternate route.
O, tutaj.
Schematics show a maintenance shaft in the back corner.
Dobra. No i moi podopieczni powinni już resztę
Looks like a dead end.
We need to clear those crates.
zrobić. <laughs> Tylko, tylko nie tą stroną. Skorczyk, ale spoko.
Abandon position, Delta.
Hostiles down. Confirmed. Set a charge.
Leczcie się.
Got it, sir.
O boy.
Yes, sir. Thank you, sir.
Ciekawe, ile jeszcze tej gry mi zostało. Bo wtedy było jakieś dwie godziny, może teraz jeszcze jakaś godzina, która jest w ogóle.
I'm good to go, Deltas.
I'm good. Let's go.
Need some cover here.
Może uda się dzisiaj to zrobić.
Just about there.
I'm picking up signals. Looks like an ambush.
Tak.
Trando Mercs!
Take up anti-armor position, Delta.
Co i tak długo nie atakowali, kurde.
Trando eliminated.
Take cover, Deltas!
So much for stealth.
Łuki! Ło. Beczka ze mną była. Pomógłbyś nam.
The next sector has been heavily fortified. You should be able to bypass it through this maintenance shaft.
Leczcie się. Jeszcze trochę. No to.
I'm healed.
E, myślę, że dzisiaj uda się tą grę skończyć. To od razu wam pokażę, jaka będzie kolejna gierka po tej. Wychylisz łebek? Dziękuję. <laughs> Widzicie, wystarczy być uprzejmym dla przeciwnika, poprosić go o coś.
Moving to cover. Awaiting orders.
Oni są tu po to, żeby być dla nas miłymi, wykonywać nasze polecenia. Jump! A. Daliby skoczyć chociaż. To są bardzo szybkie checkpointy swoją drogą.
Delta, you're in the maintenance area in the lower levels of the bridge.
No to bym zeskoczył, kurde, połamał nogi.
In order to access the next sector, you'll need to make your way back to the upper level.
Move! Detecting motion.
Please move. Co ja tu mam?
Rifles up.
Rocket launcher.
Taking cover.
Granatnik, dobra.
Mercs, they're in the vents.
Gdzie? A.
Sir, one three eight.
Co mu się stało? Za nami.
Landing is hard.
They're everywhere.
What? They everywhere. Kolega za wami stoi.
Lizard taken out.
Widzicie?
Nice kill.
<laughs> No.
On your six, boss.
Take up anti-armor position.
Hmm.
Moving into position.
Oh.
Czasami trzeba z mele kogoś zabić.
Let's take them down from here, Delta.
Co ty robisz? <laughs> Kurde, w ścianę wchodzisz.
Ciśniemy do przodu.
Commence slicing protocols, Delta.
This'll be easy. Lizards give me the creeps.
Everything gives you the creeps.
Mogę was tu gdzieś ustawić? Nie, nie mogę.
Almost done.
Kurde, to niedobrze. Jak ktoś ci rzuca granata pod nogi, to pierwszą twoją reakcją sev powinno być uciekanie.
Turbo is on, sir. Powering up.
<laughs> Albo odrzucić ten granat, bo to też widziałem potraficie.
Lizards home!
Kurde, ja tu zaraz padnę.
On the move, awaiting orders.
Trochę bakty tu jeszcze zostało dla kogoś.
Heal up, Delta.
I'm on it.
Siema. Daj nam, panie Łuki, jeszcze chwilę.
Let's take them down from here, Delta.
Readying weapon. Scorch in position.
Reloading. Moving into position.
Killed Trando.
O, o, kurde.
Good to go, sir. Good shot, sir.
Jestem ślepy jak szturmowcy czasami. Że coś w tym jest, kurde. Jest za nami, kurde, jak komitet pożegnalny. No gdzie do mnie? No to skąd przybyłeś? Alright. Otworzyć.
Commence slicing protocols, Delta.
Lecimy.
Yes, sir.
Trzeba skończyć tą gierkę dzisiaj. Szybko, szybko, szybko.
Dead mark confirmed. Excellent.
A, damn it. Nie rób tego.
Mark down. The Wookiee says that Tarfful is cut off in Sector three. It's just ahead of you. They've been unable to reach his location.
Kurde, wielkolud.
Any assistance you can give them would be appreciated.
Okej. Pomożemy Tarfulowi.
Do this all day.
Tarfulowi zawsze pomożemy.